Cześć, tutaj FGP Friends i tak wygląda klasyfikacja generalna po poprzednim konkursie w Szwajcarii, gdzie to Kamil sensacyjnie wygrał. No reszta Polaków się źle spisała, oprócz jeszcze Kubackiego i Wąska. Teraz jesteśmy, o kurde, w Bułgarii. Jesteśmy w Bułgarii, więc będzie ciekawie. Ładnie skoczył Muhammad Ali Bedir i Florian Molnar. Ale Kasaj pofrunął. Widać, że lotnik. Ogólnie DSJ 3 lubię za to, że ma lepiej odwzorowane formy. Jak się ustawi komuś słabszą formę, to on naprawdę będzie miał słabszą formę. Bo w DSJ 4 masz overall, no a wiadomo, że czasem nawet 600 punktowcy potrafią dobrze skoczyć w DSJ 4. Ale my teraz przechodzimy do Klemensa Murańki, naszego pierwszego z reprezentantów Polski, któremu nie udało się przebrnąć kwalifikacji w Szwajcarii. No i Bułgarii też się nie uda. No niestety Klemens coś tutaj nam bez formy w tym trenerze narodowym. I to niespecjalnie. Tylko naprawdę coś mi nie może wychodzić tym Klemensem. Niestety. No i Dawid Kubacki. No Dawidzie, Dawidzie. Były punkty ostatnio. Oby teraz było ładnie. Ależ ładnie wyszedł z progu Dawid Kubacki. Co za piękne noszenie. Dawid Kozacki! 242 metry i o to chodziło. O takiego Dawida Kubackiego walczyliśmy. I liczmy na to, że Andrzej Stękała też sobie dobrze poradzi. Andrzeju, Andrzeju, rety, rety jeju, chciałoby się powiedzieć. Leci nasz Andrzej Stękała. Oj nie, coś tu nie wyszło również. 174, o Jezu, to jest jeszcze 20 metrów niżej od Murańki. No to fatalnie to zepsuł Stękała niestety. Żyła, on lubi loty. A patrzcie na ten wiatr dla Piotra Żyły. Oj, to będzie daleki lot. Oj, będzie daleko. Tak jest! Wspaniale Żyła. 246,5 jest na miejscu drugim i teraz jeszcze Jakub Wolny. Też lotnik.
Ależ leci Jakub Wolny. Jakub Wolny. Daleko, ale nie ustał, ale na szczęście i tak awans jest. No i Paweł Wąsek, wiatr jeszcze jest w porządku. Paweł jeszcze może z tego odlecieć. I walczy Paweł, walczy Paweł. Wysoko, daleko, daleko, ja pierniczę. W końcu Polska oddaje to, czego nie mieliśmy w Szwajcarii. W Szwajcarii brakowało takich pięknych lotów z naszej strony. No i Kamilu, nasz liderze klasyfikacji generalnej po konkursie w Szwajcarii. Leci Kamil, i leci Kamil, i leci wspaniale również. Na 10. pozycję, ależ pięknie Polska się spisała oprócz Murańki i Stękały. O, Bedir daleko po Molnar. O, co oni tam robią? Soukup. To co, jak Urlaub miał podium, to teraz Soukup będzie miał podium, co nie? Wytyfy Schiffner. Pewnie teraz wiatr odkręci i będzie dla nas tragiczny wiatr. A jednak jest piękny wiatr dla Kubackiego. Kubacki leć. Ależ leci Dawid Kubacki. Popatrzcie, popatrzcie to. Kubacki! To Kubasia czas! Tak jest! 252,5 metra to Kubasia czas. Żyła nadal dobre warunki. Trzeba korzystać. Leci Piotrek, leci Piotrek, ależ ułożony na nartach. Ależ on leci ładnie, daleko, no wspaniale. To się przyjemnie ogląda. 251,5, ale no nie, już ten wiatr zaczyna odkręcać. Miejmy nadzieję, że Jakub Wolny nie padnie ofiarą. No nie, jest w miarę dobrze. Jakub Wolny, będą punkty. Jest 16, czyli punkty są. Wąsek, o Jezu, wiatr odkręca na wiatr w plecy. Pawle, musisz dać sobie radę. Daję radę. Dał radę. Wspaniale dał radę. Nie dał się tym trudnym warunkom, jest szósty. Ale czy nasz Kamil Stoch da radę? No jest dobry wiatr, Kamilu, to się da zrobić.
Dobrze ułożony na nartach, piękna sylwetka. No, jest okej, jest okej. 17, no. Będzie można nawiązać walkę. Dobrze Polska. Dobrze Polska, to jest najważniejsze. No i rozpoczynamy drugą serię. Jakub Wolny dla Polski. O Jezus Maria. Ostatnie miejsce. No to wiatr w plecy tutaj nam Jakuba Wolnego rozszarpał. Ale Kamil ma już lepsze warunki. Kamilu, leć. <clears throat> Lepiej niż w pierwszej serii, Kamilu. Walcz. Jest ładnie, nie wygra, ale jest ładnie. Miejsce drugie, 245 metrów. Przegrał tylko z Laniszkiem. No i Kamil pokonał najważniejsze Eisenbichlera. I Krafta pokonał, to jest najważniejsze. I wszedł prawie do czołowej dziesiątki. Paweł Wąsek. Leć, Pawle, leć, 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 leć. Leć jeszcze, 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 jeszcze. Jest okej, ale tylko okej. 10. pozycja, 227 metrów. Było po prostu okej. No i Dawida czas. Po podium, Dawidzie. Bo to Kubasia czas. No i spadł. 14. A było tak dobrze. Żyła, ratuj honor. Jest! Jest! Żyła rekord! Ha, ha, ha! 262,5. Żyła ratuje honor. Jest drugi Bo Granerud. A więc drugi Żyła, dziewiąty Stoch, 14 Wąsek, 16 Kubacki, 30 Jakub Wolny. W klasyfikacji generalnej Stoch na czele, potem jest szósty Wąsek, ósmy Żyła, 12 Wolny, 18 Stękała, 19 Kubacki i 39 Klemens Murańka. Dziękuję za ten konkurs. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych konkursach DSJ3 Trenera Narodowego. Czejo.